W sześćdziesiątą siódmą rocznicę wyzwolenia obozu Auschwitz Centrum Żydowskie w Oświęcimiu odebrało prestiżową nagrodę.
No myślę, że to jest oczywiście dla nas zaszczyt. Jest to ta pierwsza zagraniczna nagroda, którą otrzymujemy. Jest to też dla nas ważne, gdyż y, współpracujemy właśnie z organizacją Gedenkdienst już od paru lat, z organizacją austriacką, która, która wysyła do nas wolontariuszy. Oni służą nam dużą pomocą, są bardzo zaangażowani, bardzo zmotywowani, także jest to dla nas y, bardzo pomocne.
Award wird äh, vom Verein äh, Auslandsdienst seit ähm, sechs Jahren vergeben.
Ta, która została wręczona dzisiaj, a wręczona przez ambasadora doktora Herberta Krausa, jest nagrodą, która została ufundowana i przyznawana od sześciu lat przez austriackie stowarzyszenie o nazwie Austriacka Zagraniczna Służba Cywilna.
Und äh, diesmal äh, wurde er an das Auschwitz äh, Jewish Center äh, vergeben. Der Grund war, äh, dass in dem Auschwitz Jewish Center seit dem Jahre zweitausendsechs äh, österreichische Gedenkdiener arbeiten, ähm, die äh, hier sehr gut zusammenarbeiten mit den, äh, mit dem Auschwitz Jewish Center.
Nagroda ta przyznawana jest od lat sześciu i w tym roku wybór padł na Centrum Żydowskie w Oświęcimiu, a powodem przyznania tego wyróżnienia, tej nagrody jest to, że właśnie od roku dwa tysiące szóstego dzięki współpracy i kontaktom nawiązanym z Centrum Żydowskim w Oświęcimiu możliwa jest współpraca austriackich młodych osób, które tutaj przebywają w ramach zastępczej zasadniczej służby zagranicznej.
Die Verleihung des Preises soll zum Ausdruck bringen, unseren Dank und den Dank des Vereins Auslandsdienstes für die Möglichkeit, dass österreichische Gedenkdiener hier arbeiten können.
Ja prowadzę wycieczki mm, dla e, grup e, anglo, anglojęzycznych i także pomagam robić warsztaty. I w przyszłym tygodniu mam nadzieję, że przygotuję tour po polsku i już będę zaczynam oprowadzać wycieczki po polsku.
Wolontariusze i z Niemiec, i z Austrii, czyli z krajów, które kilkadziesiąt lat temu, czy obywatele tych krajów przyczynili się do tego, co wydarzyło się podczas Holokaustu, ma oczywiście taki wy, wy, wydźwięk bardzo, bardzo symboliczny i od lat wielu Austriaków i Niemców spędza u nas rok. No i jest to ważna taka bieżąca działalność, prawda? To oni w dużej mierze edukują grupy niemieckojęzyczne.
Atmosfera jest bardzo dobra tutaj w centrum. Wszyscy pomagają, zawsze pytają, jak, jak się mam. I naprawdę ja, mamy tutaj, mam tutaj rodzinę.